Super Nintendo Entertainment System, Super NES lub Super Famicom wciąż to ta sama konsola, to ta sama generacja, niby, ale nie do końca. Sprzęt, który miał zastąpić już kultowego i podrabianego wszędzie na milion sposobów NES-a, ale czy okazał się takim samym hitem jak jego poprzednik? A co z nami rodakami? Czy w czasach świetności był to u nas popularny sprzęt? A jak po latach wygląda giercowanie na poczciwym i jakby na to już nie patrzeć 34-letnim sprzęcie? Jak zawsze standardowo wszystkie odpowiedzi w materiale. Nie przedłużając, cofnijmy się do przeszłości, do czasów, gdzie wiele z nas na chleb mówiło beb.
Siema, mam dzisiaj dla was oto te trzy konsolki. Teoretycznie to są te same, ale praktycznie nie. Różnią się regionem, różnią się też nawet i wyglądem, ale zacznijmy od początku, z czym mamy dzisiaj do czynienia.
Zacznijmy od historii, czym tak naprawdę jest SNES. Jakby na to nie patrzeć, to właśnie Nintendo przełamało gigantyczny krach gier wideo spowodowany przez zachłanność Atari z 2600.
Prawda jest taka, NES był tym, czym domowa konsola być powinna i to tak naprawdę dzięki niej gracze znowu chcieli mieć salon gier w domu.
Nintendo było wtedy gigantem, niemalże cały rynek domowej rozrywki należał to do nich i to jest fakt niezaprzeczalny. Japońska firma była bardzo restrykcyjna, jeśli chodzi o wydawców i same tytuły, ale to miało swoje wady, jak i swoje zalety. Zalety: same gry były bardzo dobre, dobre ewentualnie w porządku, ale tytułów beznadziejnych raczej nie było.
Wady? Niestety, wydawcy byli zmuszani do ekskluzywności tylko dla Nintendo, czyli nie mogli zarabiać na innych platformach. No ale dobra, przejdźmy już do SNES-a.
NES starzał się, co prawda wciąż sprzedawał się świetnie, ale technologicznie była to już generacja mocno odstająca od konkurencji, patrz taka Sega.
No właśnie, to wszystko za sprawą Segi i jej Mega Drive'a. To oni tak naprawdę przycisnęli Nintendo, by zaczęli pracować nad 16-bitową konsolą.
Nintendo było ostrożne, wyciągnęli wnioski i nie chcieli popełnić błędów jak Atari, ale niestety miało to też i swoje konsekwencje. Sega za ten czas zdążyła sobie zaskarbić spore grono miłośników ich marki, marki, która nie była tak restrykcyjna dla wydawców, marki, która była reklamowana bardziej dla graczy niż dla dzieci.
Przejdźmy do tego, z czym mamy dzisiaj do czynienia.
SNES jest 16-bitową konsolą i dzięki temu gry na nim były ładniejsze, z ładniejszą, z lepszą grafiką i rzecz jasna lepszym dźwiękiem. Tytuły można było kupować tak samo jak w poprzedniku w postaci kartridży, które mogły zawierać dodatkowe układy rozszerzające funkcje konsoli, ale do tego jeszcze wrócimy.
Standardem, i tutaj raczej nikogo nie zaskoczę, była blokada regionalna, czyli Amerykanie nie mogli odtwarzać gier z innych regionów, tak samo reszta świata z innych regionów. Logiczne.
Niestety, co troszeczkę zasmuciło fanów, SNES nie był kompatybilny wstecz za sprawą innej architektury.
Przyzwoite parametry, nie jakieś super rewelacyjne, wybitne i tak dalej, ale przyzwoite, tylko że nie zapominajmy o tym, że to jest Nintendo.
Do czego dążę? Mamy tak zwany tryb siódmy, pozwalający na obracanie i skalowanie warstwy tła gry linia po linii. A teraz z polskiego na nasze. Chodzi o proste, choć genialne symulowanie perspektywy, które sprawdzało się na przykład w grach wyścigowych.
Spokojnie, to jeszcze nie koniec kreatywności Nintendo. Nie zapominajmy o jej modułowości i nie, nie przesłyszeliście się, konsola i modułowość.
Zwyczajne czy tam standardowe gry wykorzystywały tylko środkowe złącze, natomiast po bokach były wolne złącza na moduły w kartridżach.
A mówiąc to najprościej jak się da, gry dostały po prostu dodatkowego boosta i to wcale nie takiego małego.
Świetnym, jak nie najlepszym przykładem jest tutaj Star Wing z chipem FX, gdzie gry były w prymitywnym, ale jednak w 3D. Dodajmy do tego układy generujące dźwięk, które oczywiście stanowiły sporą przewagę nad konkurencją. Co zaskakujące, nie jest to bajerem dla samego bajeru. Czerwoni często korzystali z tego rozwiązania, które było po prostu dobre.
I tak, jest to taktyka Nintendo, która tak naprawdę trzyma się do dzisiaj, czyli nie super wypasione bebechy, a dobry, kreatywny, innowacyjny, rewolucyjny pomysł.
Sam pad oczywiście uległ zmianie, doczekał się ewolucji, ale nie rewolucji. Na szczęście Nintendo posłuchało fanów i jego boki zostały zaokrąglone względem poprzednika, oczywiście dla wygody użytkowania, jak i dodano nowe przyciski. Wydanie amerykańskiej konsoli różniło się wyglądem, bo po prostu wyglądało na bardziej dojrzałe, pozbyto się tego obłego kształtu, a nawet kolorków na padzie <laughs> i cóż, Amerykanów to chyba nikt nie zrozumie. Nawet sam kartridż uległ zmianie nie tylko pod względem wyglądu, ale nawet i samego mocowania. Amerykanie.
SNESior był bogaty w gry i to bardzo dobre gry. Co więcej, wydawcy też byli mimo wszystko zadowoleni, ponieważ gry się sprzedawały, a jak gry się sprzedawały, no to zarabiali.
Same kartridże, co nie powinno być zaskoczeniem, miały większe pojemności, a modułowość, o której już wspomniałem, jak i często wbudowana bateria pomagałyby właśnie tam przechowywać swoje postępy w grze, patrz jakikolwiek RPG. Dodajmy do tego takie klasyki jak świetne Mario czy fenomenalną już Zeldę i mamy przepis na hit, prawda?
Tak, ale też i nie.
Nintendo sprzedawało się świetnie, rewelacyjnie było tym, czego gracze chcieli, było tym, czego gracze naprawdę potrzebowali. Niestety, świetna sprzedaż trwała krótko, bo 2 lata po europejskiej premierze można było już w Japonii kupić pierwsze PlayStation. Tak, Sony wjechało z buta ze swoją 32-bitową konsolą, z wyprzedzającą swoją konkurencję o lata świetlne płytą CD i grami w pełnym 3D.
Cóż, jakby na to nie patrzeć, to samo Nintendo nawarzyło sobie piwa, które musiało wypić, plus przez Nintendo powstała konsola, która niemalże zmiażdżyła konkurencję. No ale to już temat na inny odcinek.
Wracając, Donkey Kong Country miał być grą, która miała pokazać, że nie, nie tędy droga, że gry 2D wciąż mają się dobrze, trzymają się świetnie.
Mimo tego, że gra naprawdę była dobra, jak nie rewelacyjna, mimo tego, że ta gra naprawdę sprzedawała się bardzo dobrze na SNESie, no to cóż, gracze jednak byli innego zdania.
Tak, Sony pozamiatało, to Sony wyznaczyło drogę, którą musieli podążać inni.
A jak się dzisiaj gra na tej konsoli? Powiem wam, że bardzo dobrze, aczkolwiek połączenie nowoczesnego 40-calowego telewizora z tak naprawdę ponad 30-letnią konsolą, no to nie jest świetny pomysł.
Tak, oryginalny pad na krótkim kabelku to też coś, o czym już zdążyłem zapomnieć. Wracając, SNES ma świetną bibliotekę gier, do których warto wrócić albo nawet je poznać na nowo.
Powiem więcej, przez wielu SNES jest uważany za najlepszą konsolę, jaką kiedykolwiek wypuściło Nintendo.
Niestety, w Polsce w tamtych czasach była to mało popularna konsola, rzekłbym nawet, że prawie wcale. U nas w naszym kraju kwitnącej cebuli królowały klony NES-a, czyli Pegasusy. W tamtych czasach oryginalne Nintendo to było coś, co w przyrodzie po prostu nie występowało.
Później po latach ci, co mieli pieniądze, nie kupowali następcy, tylko po prostu przerzucali się na PlayStation.
Prawda jest taka, dzisiaj u nas ta konsola przeżywa drugą młodość i poznają ją na nowo lub jest dla nich czymś egzotycznym, albo nawet nie wiedzą o jej istnieniu, no bo każdy zna ale Pegasusa bądź jego podróbkę.
Czy warto dzisiaj kupić, czy warto dzisiaj kolekcjonować, czy warto dzisiaj zagrać, pograć na SNESie? Powiem wam, że tak, bo wciąż po tylu latach to jest świetna, rewelacyjna, zaskakująca konsola.
Po pierwsze, wyciągnęła lekcję z poprzednika i poprawiła niemalże ideał. Po drugie, biblioteka egzotycznych i fenomenalnych gier niespotykanych na innych konsolach.
A po trzecie, jest to wciąż nie najgorsza cena.
Egzemplarze zaczynają swoje ceny od około 300 zł, co nie jest kwotą astronomiczną, gorzej niestety jest z kartridżami. Pojedyncze mogą swoje kosztować, tym bardziej kultowe tytuły, natomiast kupując w zbiorczych dużych paczkach, no nie jest najgorzej.
Prawda jest taka, sami gracze pokochali SNESa, może nie pobiła swego poprzednika, ale wciąż sprzedała się rewelacyjnie i minimalnie, ale jednak wygrała 16-bitową generację.
Smutną niestety prawdą jest to, że SNES okazał się początkiem nie końca Nintendo, ale złych i nieprzemyślanych decyzji, ich upartości w działaniu, co nie zawsze było dobrym pomysłem.
Tak, wiem doskonale, że Switch okazał się fenomenem sprzedażowym, że Wii też było bardzo dobrą konsolą, która też się dobrze sprzedawała, że miała na siebie nowy, innowacyjny pomysł, no ale oprócz tych konsol było albo przyzwoicie, albo nawet i tragicznie względem konkurencji.
Tak czy siak, dzisiaj po ponad 30 latach od premiery miło było po prostu popykać stare piksele na nowo i odkrywać stare, choć dla mnie nowe gry. A na koniec zadam wam pytanie, co wy myślicie o SNESie, graliście, a może macie tą konsolę do dzisiaj?
Piszcie śmiało, no bo jak zawsze komentarze należą do Was. Rzecz jasna i oczywista, zachęcam Was do moich innych materiałów, nie tylko o retro konsolach, które też są, o retro sprzętach, bo są i retro gry, retro, no wszystko jest i wiecie, zostawcie coś po sobie. <laughs> Natomiast na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas, trzymajcie się, do następnego i cześć!